Co to jest?
Do rychłego zobaczenia.
The fuck. Porąbane są. Tak ostro. Anna Stenger. Powiedz baronowi, czego dowiedziałem się o Annie. Dobra, ale tu mamy znacznik przecież gdzieś, tak? I to jest znacznik. W lewo. Czyli tu. I jest gdzieś tutaj znacznik. Jak tak można w ogóle... Co to są za wiedźmy? Co one robią z ludźmi? Powiedzmy jeszcze baronowi i zakończymy odcinek. Bo się zrobił całkiem długi. Tego tutaj widzę. Ale no niezła jazda w tym odcinku się stała, niezła. Aż mam ochotę grać więcej. Jeszcze więcej. Wow, burza. Wow, skąd to burza? Dobra, jaki mam poziom? O, zaraz koniec. No to pewnie jak opowiemy baronowi to, czego dowiedzieliśmy się o Annie, to pewnie się będzie nowy poziom. Co ty robisz, Geralt? Lul. Dawaj. Już niedaleko. Wiem, że dasz radę. Ale no nie no, naprawdę jest... Podoba mi się strasznie ta gra. Mimo iż ludzie wrzucają po 5 odcinków dziennie. Jak tak można? Jak można nie mieć życia? <laughs> Nie, no, po prostu się naśmiewam. Ale T-Volt naprawdę robi niezłą furorę z tymi odcinkami. No to co, idziemy do barona. Witam cię, baronie. I gadamy z baronem.
No słucham, z czym przychodzisz?
Z wieściami o Annie. Wiem, gdzie jest twoja żona.
Wieści o twojej żonie.
No to kurwa czemu nie od razu? Gdzie ona jest? Czemu jej nie przyprowadziłeś?
Jest na krzywuchowych moczarach. Ma tam wikt, opierunek i zajęcie. Nie wyglądała, jakby miała ochotę stamtąd odejść.
Kurwa miałeś ją tu sprowadzić, a nie sprawdzać jej warunki bytowe.
Miałem ją odnaleźć, zrobiłem to. Na nic więcej się nie umawialiśmy.
Mhm.
Pewnie dalej myślisz, że jestem skończonym skurwysynem, prawda? I że to, co się stało, to wyłącznie moja wina.
Nie.
Moja opinia nie ma znaczenia.
To, co ja myślę, nie ma znaczenia.
A jednak ciągle widzę niechęć w twoich oczach. Nie wiem, jak to jest w wiedźmińskim świecie, ale u nas nic nie jest czarno-białe.
To powiedz, jak to z wami było.
Nie powiesz, że nie jesteś jedynym winowajcą. No to jak brzmi twoja wersja?
Pogadajmy z nim. Może się otworzy. Powie nam coś ciekawego.
Z Aneczką to była miłość od pierwszego wejrzenia. W czasie bitwy pod Anchor włócznia rozharatała mi ramię. Ona mnie opatrywała. Kiedy wydobrzałem, poprosiłem ją o rękę. Popłakała się ze szczęścia. Niedługo potem urodziła się Tamara, a mnie wysłali do Cidaris. Król Etain miał problem z jakimś wataszką, a Foltest posłał mu wojska z pomocą. Potem była następna bitwa i jeszcze następna. Rzadko bywałem w domu, a osłodą wojaczki stała się gorzałka. Tak się zaprzyjaźniliśmy, że nawet gdy wracałem, nie mogliśmy się rozstać.
No, to niedobrze. Co było dalej?
No dobrze. Co było dalej?
Walczyłem na różnych frontach. Brałem żołd, a Anna siedziała sama całymi miesiącami. Później się dowiedziałem, że taka znowu samotna nie była. Przez prawie 3 lata pocieszał ją niejaki Ewan. Przyjaciel z dzieciństwa. Pies go jebał. Rozumiesz, kurwa? Gdyby to jeszcze był jakiś jednorazowy skok w bok, to bym machnął ręką, ale ona przyprawiała mi rogi latami. W dupie miała mnie i moją miłość.
Znajome. W tym świecie też.
Jak się dowiedziałeś?
Któregoś dnia wróciłem do domu i nie zastałem Anny ani jej rzeczy. Tylko list. Pisała, że mnie nie kocha, że odchodzi z tym wypierdkiem i zabiera ze sobą Tamarę. Myślałem, że mnie jasny chuj strzeli.
On ma zawsze dobry tekst.
Jechałem do niego. Chciałem tylko zabrać dziewczyny do domu. Ale jak go zobaczyłem, coś we mnie wstąpiło. Zajebałem kurwiela, a jego ścierwo dałem psom.
O Boże. Co na to Anna?
Domyślam się, że Anna nie była zachwycona.
Kurwa, mało powiedziane. Wpadła w histerię. Rzuciła się na mnie, zaczęła wierzgać, drapać. W końcu złapała za nóż. Gdybym się w porę nie uchylił, byłoby po mnie.
Wtedy też po raz pierwszy ją uderzyłem. Nie wiedziałem, jak inaczej ją uspokoić. Od tamtego dnia wszystko się zmieniło. Anna kilka razy próbowała zabić siebie i mnie. Podjudzała, żebym ją uderzył. Krzyczała, że zabiłem w jej życiu miłość, więc lepiej, żebym zgładził i ją.
Przykre.
Przepraszałem tysiące razy, przynosiłem kwiaty, prezenty, ale ona miała to za nic. W końcu po 2 latach jej złość zmieniła się w obojętność, od czasu do czasu przerwaną nawrotami jej szału i moimi pijackimi wyskokami. Nie wiem, jak wytrwaliśmy tyle lat, ale jakoś się udało. Tyle, że jak widzisz, nie wszystko było tak, jak się mogło wydawać na pierwszy rzut oka.
Oboje jesteście winni.
Masz rację. Żadny z was nie jest bez winy.
Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
No dobra, to teraz jeśli nie chcesz przyprowadzić Annę do domu, powiedz przynajmniej skąd się tam wzięła na tych bagnach.
Poziom 10. Zawarła pakt z wiedźmami.
Z wiedźmami chyba pomieszały jej się zmysły.
Ja pierdolę, jaki znowu?
Nie chciała urodzić dziecka i poszła do wiedźm. One obiecały, że pozbędą się problemu, ale w zamian będzie musiała spędzić u nich rok na służbie. No i dotrzymały słowa w swój przewrotny sposób.
To znaczy?
Anna myślała chyba, że dziecko w niej jakoś samo zniknie. Tymczasem wiedźmy zaczęły wyniszczać jej organizm i doprowadziły do poronienia. Wydaje mi się, że wtedy właśnie zaczęła tracić zmysły. Poza tym nałożyły na nią magiczne pęta, które zadają jej ból, gdy tylko im się sprzeciwia.
No, to niedobrze.
Czuję, że wywiąże się z długu.
Pakt z wiedźmami? To brzmi jak jakiś koszmarny, pierdolony żart. Trzeba ją stamtąd wyciągnąć. Przecież nie może tam zostać.
Nie radzę iść na bagna.
Nie radzę zapuszczać się na bagna nawet z obstawą. Miejsce samo w sobie jest niebezpieczne, a wiedźmy mogą być groźniejsze niż wam się wydaje.
No przecież nie będę tu siedział i czekał, aż mi ją oddadzą. Jakby miały twoją córkę, też byś czekał na ich łaskę?
Nie, nie czekałbym, ale ja jestem wiedźminem.
No.
A ja jestem mężem i ojcem, który spierdolił życie swoje i swoich bliskich. Skrzyknę ludzi, pójdziemy tam i wyciągniemy Annę.
Szlachetne. Wywiąż się ze swojej części umowy.
Wiązałem się z mojej części umowy. Teraz ty wywiąż się ze swojej.
Słowo się rzekło.
Na czym to ja ostatnio...
Na tym, że zaatakował was bazyliszek.
O.
A tak, no, to był kawał potężnego bydlaka.
Czyli chwila. To się dzieje przed czy po wydarzeniach z bagna? Chyba po. No po.
Kiedy przed nami wylądował, pomyślałem, że tym razem się nie wywinie.
Uważaj!
Jeśli nie przeżyję, możesz wziąć z kasztelu co tylko chcesz.
<laughs> O Boże, stoi w koniu.
No, to pokażmy temu.
What the fuck? Dobra. O, ale ma fajny ten. Bazyliszek. No chodź tu. No na ziemię, szmato. Dawaj no, chodź tu. Bang. Ła. Zgin. No, dobra. I to jest fajne, bo możemy przez nią przechodzić, nie? Dobra, no zaraz padnę. Chodź tu. No. Idź w pizdu. No. No proszę. <laughs> O Boże, to jest piękne. Ojej jego.
Niech to szlag. Nie mogę tak zostawić.
Dobra. Biegiem na górę. Tak, tędy się da wejść? Czy którędy? O, tędy, dobra. Okej. Odważny. Jak? Jak?
<laughs> Jak, kurde, jak? O mój Boże. <laughs> To samo miałem przed chwilą. <laughs> Boże. Jak? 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 Też są takie moce. Geralt, naucz się. O konie. Znowu te loadingi.
Masz wszystko?
Tak, dzięki.
To, co dla mnie zrobiłaś, nigdy ci tego nie zapomnę.
Wow. Jesteśmy kwita.
Ty też mi pomogłeś. Wtedy, kiedy twój człowiek mnie tu przyprowadził. Dałeś mi wikt i opierunek, kazałeś mnie opatrzyć. Jesteśmy kwita.
Nie musisz wyjeżdżać. Tu zawsze znajdziesz ciepły kąt i dobrą kompanię.
Muszę.
Niestety musi.
Ścigają mnie upiory, dziki gon. Kiedy użyłam mocy, trafiły na mój trop.
Ścigacie dziki gon?
Dopóki tu jestem, grozi wam niebezpieczeństwo. Każ ludziom zaryglować drzwi i okna i niech nikt nie włóczy się po nocy.
A ty co zrobisz?
Pojadę do Novigradu, a później zobaczymy.
Nice. Czyli jedziemy do Novigradu w następnym odcinku. Albo porobimy jakieś misje na live.
Wsiadła na koń i odjechała. Pusto się tu zrobiło bez niej.
Jadę do Novigradu.
Istnieje szansa, że Ciri ciągle jest w Novigradzie. Dzięki, że jej pomogłeś.
Nie ma za co. Skoro wiesz już wszystko, to pewnie ci śpieszno. Ale może gdybyś...
Co?
No wyduś to.
Chcę pojechać po Annę. Odbić ją. Nie wierzę, że siedzi tam z własnej woli.
Chyba nie dosłyszałeś. Niedawno mówiłem ci, że wyprawa na bagna równa się samobójstwu.
Dlatego przyda mi się twoja pomoc. Nie mogę ci już zaoferować żadnych informacji o Ciri, ale możesz być pewien, jeśli pojedziesz ze mną, będę bardzo hojny.
Mogę pojechać. Jadę z tobą, ale w następnym odcinku.
Gotówki zawsze się przyda.
No, w rzeczy samej zbiorę ludzi i jadę do Sztygarów. Najlepiej będzie, jak tam do nas dołączysz.
Okej.
Jasne. Do zobaczenia.
Jezu. Ja pierdolę.
Tu jesteś.
Co to jest?
Uciekł. O, przepraszam, już nas nie ma.
<laughs> Co to jest?
Co to było?
Ty mi powiedz, to potwór czy człowiek? Moi ludzie mówią na niego Uma i twierdzą, że to potwór. Ale mnie się wydaje, że człowiek. Tyle, że brzydki jak gówno Ardal.
<laughs> Nie wygląda na potwora.
Na potwora mi nie wygląda, choć medalion przy nim drży. Dziwne. Skąd się tu wziął?
A widzisz, śmieszna historia. Wygrałem go w karty.
Co? Jak?
Co jest takiego śmiesznego w tej historii?
Jak?
Pojechałem raz do Novigradu tak, żeby trochę odetchnąć, zażyć uciech wielkiego miasta. Zatrzymałem się w jednej karczmie, a że tam akurat grali, to się przyłączyłem.
No zrozumiałem.
Miałem jak żyleta. Oskubałem sukinsynów do czysta.
<laughs>
Szczególnie to zabolało jednego handlarza, bo przerżnął wszystko, co przywiózł ze Skellige. Strasznie się chciało odegrać. No to się zgodziłem. Zapytałem, co może postawić. On pokazał tego dziwoląga. Kiepski interes, ale chuj tam. Dałem chłopu szansę, żeby się odegrał. Ale szansy nie wykorzystał. No i brzydal.
Niezłe, niezłe.
Ot, koniec pieśni.
Masz teraz nadwornego błazna.
Jesteś baronem pełną gębą. Masz nawet nadwornego błazna.
Ta, choć czuję, że coś z nim jest nie tak.
Jak to?
No bo niby bardziej zwierzę niż człowiek, a z drugiej strony ma skurwiel coś mądrego.
<laughs>
A może mi się tylko wydaje. Widziałeś kiedyś coś podobnego?
Nie bardzo.
Ale nie wygląda na groźnego.
No nic. Żreć dużo nie żre i dopóki nie sprawia problemów, chłopaki mają trochę rozrywki.
Na mnie już czas. Bywaj.
Bywaj. Mam nadzieję, że odnajdziesz córkę.
Żaden problem. Na pewno ją odnajdziemy. Znaczy, miejmy nadzieję, że ją odnajdziemy.
Będziesz dla niej dobrym ojcem.
A, nie martw się o ojcostwo. Dam radę. No jadę do tego Sztygardów, czy tam, nie wiem jak to się nazywało, już nie pamiętam. Ale naprawdę całkiem fajny, klimatyczny odcineczek się zaszykował. No tam widzę, burza jest. O, i tam jest ten gryf. Znaczy, ten bazyliczek tam był. Dobra. Kierunek Skellige? Czemu Skellige?
O właśnie, powrót na Krzywochowe Moczary. Tą misją będę chciał się zająć w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. No i co? Taki długi odcinek, no mam nadzieję, że wam się spodobał, no nie? No nic, z mojej strony to tyle. Na razie, cześć, siema.